E, Dzień dobry, dzień dobry, moje kochane robaczki. Śniadanie. E, Śniadanie miało być inne, ale jest inne. Jest co jest. Ogólnie hit, hit naszego poranka. E, Ciocia zaczęła gotować dla Nowci, nie? No i ciocia tam zrobiła pyszny obiadek, kaszkę, mięsko, takie chuje moje dzikie węże. Wchodzę dzisiaj do lodówki, żeby nakarmić Nowcię, a tego jedzenia nie ma. No i drę tą papę na całą chatę, gdzie jest jedzenie nowe, nie? No. Stary wpierdolił. Wczoraj po pracy, bo myślał, że to dla niego. Szok. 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 Kurwa, jak można było psu jedzenie wpierdolić. On mówi, ja myślałem, że to dla mnie zrobiłaś. Ja mówię, no. To by smakowało. Rozumiecie to? Biednej nowci wpierdolić jedzenia. Brak mi słów. Brak mi słów, kurwa. Naprawdę. Ja mówiłam, ciche dni powinny być. W każdym związku. Mhm.